Cześć.
Cześć! Dzisiaj mamy dla Was kolejny filmik. Jak widzicie, będziemy prowadzić go we dwie. Ja się nazywam Magda Remplewicz i pewnie już kojarzycie, że jestem biologiem, antropologiem i zajmuję się medycyną snu. A to jest...
A ja jestem Inka, Karolina Klaja, jestem leśnikiem, e, też fizjoterapeutą e, i e, uwielbiam jeździć na rowerze. <laughs> No.
Tak, ostatnio właśnie rozmawiałyśmy o rowerach.
Mhm.
A słuchajcie, ponieważ e, cały nasz projekt e, nazywa się Nie szukaj daleko, dzikuj z nami eko. E, no i do tej pory mówiliśmy o różnych e, fajnych, w miarę prostych rzeczach, które możemy zacząć stosować na co dzień. A dzisiaj chcielibyśmy, chciałybyśmy Wam tak naprawdę pokazać takie troszkę bardziej zaawansowane rzeczy.
Mhm. Te bardziej zaawansowane, nie? Te jakieś, które możemy wprowadzić we własnym domu, ale nie jest to takie proste i wymaga od nas takiego dużego, dosyć, dosyć dużego zaangażowania, ale chciałam podkreślić to, że to jest dosyć ważna kwestia i fajnie, żebyśmy się wszyscy troszeczkę bardziej martwili jakby tymi kwestiami ekologicznymi.
No i właśnie też warto zobaczyć, co niektórzy ludzie robią, bo
Mhm. Bo może niekoniecznie wiemy, że są takie możliwości, nie? Że możemy coś robić fajnego, eko, ale, ale akurat nie znamy takich technologii.
albo możemy na przykład korzystać z efektów ich pracy, bo się potrafią nią dzielić.
Mhm.
Więc zaraz przejdziemy do konkretów.
Mhm.
To proszę powiedz nam, co to jest Compostea w takim razie?
Okej. Compostea to jest y, wyciąg z kompostu, z wermikompostu, który jest właśnie przerabiany przez dżownice kompostowe. Wygląda to mniej więcej tak, jak w tej butelce, tudzież w tym wiaderku. Woda z domieszką kompostu.
Dobrze, a użyłeś słowa wermikompost, to jest jakiś specjalny rodzaj? Co, jakby co znaczy wermikompost?
Wermikompost y, oznacza nic innego jak kompost przerobiony z pomocą y, dżownic.
Dobra, czyli kluczem są dżdżownice. Możemy je zobaczyć?
Zdecydowanie tak. Pewnie, jak najbardziej. Tak wygląda przykładowy kompostownik, najmniejszy. Yy, może nie pierwszy, ale pierwszy, który tutaj stanął. Yy, I tu pewnie gdzieś są i dżownice.
Okej, już coś tutaj widać, ruch w glebie intensywny.
Jest ich dosyć dużo.
Faktycznie sporo.
Kompost jest ciepły, przy ściankach jest, ma temperaturę pokojową, tutaj na środku jest ciepły. Dwa dni temu było karmienie, także jeszcze jest trochę jedzenia.
Okej.
Tak to wygląda. W zasadzie jak kompostownik.
Tu zrobię zbliżenie. Faktycznie jest pełno dżdżownic. One tu intensywnie się żywią, pracują. No i y, to może tak, jak, od czego zacząć? Jakby skąd takie dżdżownice? Czy trzeba mieć jakieś specjalne pozwolenie na to, żeby mieć takie dżdżownice? Czy każdy na ogródku mógłby sobie taki mały kompostownik y, założyć?
Nie, pozwolenia specjalnie nie trzeba. Dżdżownicę można kupić przez internet, wydaje mi się najłatwiej na Allegro. Ja w tej chwili nie handluję jeszcze dżdżownicami, ale mam plan zacząć już niebawem. Nie wiem, czy w tym roku się uda, bo tak szybko ten czas ucieka. Ale sprzedawców dżdżownic jest cała masa w internecie.
Okej.
Także można sobie kupić porcję zarodową.
Ale
W zasadzie ja zacząłem przygodę z dżdżownicami od trzystu sztuk.
to <laughs> jest w porównaniu do tego, co tu widzimy, faktycznie niewielka ilość. I te trzysta sztuk na start y, w zupełności wystarczyła.
Nie jestem w stanie tego policzyć. Wystarczy. Jak najbardziej. Jak mają dobre warunki, mnożą się błyskawicznie. Nie wiem, czy już w tej chwili jest trzysta tysięcy sztuk, ale pewnie zbliżam się do tej ilości.
Okej.
Do trzydziestu tysięcy sztuk policzyłem. Dwa miesiące zajęło policzenie tych dżdżownic. Były one tutaj. Tu zostało wpuszczone, o, tam może pokażę. Stoi kompostownik. Nie, nie pierwszy, ale drugi mój
Czyli rozmiar rzeczywiście zupełnie maleńki na start, także yy,
kompostownik. Pierwszego już tu nie ma. Oj. Ale nie, od, nie odkurzyłem go, także przepraszam za to, jak on wygląda.
nie ma problemu.
Ale już jest kompostownik zbudowany zgodnie z filozofią kompostowników wielopoziomowych. Dno jest otwarte, tylko raszki, żeby nie, nie spadło wszystko jednocześnie. Ale no, zamysł jest taki, żeby to jednak spadało pod kompostownik.
Okej, czyli tak naprawdę taki kompostownik powinniśmy sobie ustawić na ogródku. Jest to tutaj akurat ten to jest drewniana skrzynka z raszkami na nóżkach. To stoi sobie na ogródku, tak?
Tak. Tu pod spodem była kuweta, do której spadał materiał i zlewał się płyn.
Okej, czyli tak naprawdę pod tą skrzynkę podstawiamy kuwetę, żeby nam się zlewał płyn. Teraz widzę, że masz tutaj no zdecydowanie większą skalę, czyli mamy tak, u góry jest y, ziemia, czy to jest jakaś specjalna ziemia, czy po prostu ziemia możemy wykopać z ogródka?
To tutaj?
Mhm. Czy to są same...
To jest kompost. To jest nic innego jak odpadki z naszej kuchni, ze straganów, yy, Z warzywnych, które pomieliłem i tutaj wrzuciłem.
Aha, czyli to jest wszystko...
One, jak je wrzucam, nie są y, ciemne, nie są czarne i to jest zasługa dżownic, że to się staje zupełnie czarne.
Okej, czyli to są tylko i wyłącznie odpadki po żywności.
Może teraz y, to jest moment y, właściwy, żeby przejść z powrotem do pomieszczenia przygotowania posiłków i pokażę, jak to wygląda y, od startu.
Dobra.
To są akurat odpadki tu lokatorów, mieszkańców kamienicy z góry, których konkretnie pojęcia nie mam, bez znaczenia, wszyscy produkują dokładnie te same odpadki kuchenne.
Tak. Czyli rozumiem, że po prostu umówiłeś się z wszystkimi lokatorami, że w jakieś określone miejsce zostawiają odpadki organiczne. E, tak, e, obierki to mogą być, nie wiem, po ziemniaku, po cukinii, ogryzki jabłka, wszystkie takie rzeczy, które zostają.
Tak jest, chleb
Chleb również.
też, tak.
Też. Okej.
Chleb również, chyba że będą to jakieś duże ilości, no wtedy muszę myśleć, co dodać, żeby to zobojętnić. A tu z kolei jest odpad ze straganu warzywniczego, bez mała, wygląda tak samo jak tamten, tylko trochę większa skala.
Mhm.
Podstawiam takie pojemniki na stragany warzywnicze czy do restauracji. No i przychodzi moment, kiedy trzeba go odebrać, przywieźć tutaj. Tutaj przejrzeć, czy na pewno jest czyściutki. To jest miejsce, gdzie to jest mielone. I tak wygląda zmielone. Zupełna, zupełna papka.
Mhm. Faktycznie, no. <laughs>
Ale to jest y, ciągle to samo, tylko, tylko zmielone.
I to już jest gotowa żywność dla dżdżownic, rozumiem.
Tak jest. I to... Ale ciepło jest, czuć wyraźnie, że jest cieplutkie. I takie coś raz w tygodniu. W przyszłym roku już prawdopodobnie dwa razy w tygodniu podaję dżownicom do kompostowników. Pilnuję, żeby jednorazowo nie za dużo, gdyż niesłychanie się to nagrzewa. Nagrzewa się do czterdziestu, czasem i więcej stopni, a to już jest temperatura, która dżownicom szkodzi i uciekają. Bywały sytuacje, w których wszystkie tutaj po brzegu zupełnie pod ścianką siedziały, a na środku pusto, a jak włożyłem termometr, to czterdzieści stopni na środku. I wysypuję.
To...
Wysypuję odpadki pomielone do kompostownika.
Czyli...
Za dwa tygodnie tego nie będzie.
Okej, czyli rozumiem, że tak, to jest po prostu kwestia zmielenia odpadków, żywienia, żeby żywić dżownicę, no ale mówisz o tej temperaturze, czyli w jakiś sposób musimy tą temperaturę y, kontrolować.
Za dwa tygodnie będzie to wyglądać tak.
Czy w takim małym, na małą skalę w kompostowniku przydomowym to też może w pewnym momencie być problemem, że ta temperatura będzie...
Tak. Jak wrzucimy bardzo dużo trawy albo innego wysokoazotowego wsadu, to może i tak. Najczęściej trawa jest przyczyną błyskawicznego podniesienia temperatury w kompostowniku.
Okej.
Dlatego warto wrzucać częściej, a mniejsze ilości, albo rozgarniać to na warstwę. Rzadko robię to w ten sposób. Z reguły mam tutaj przygotowane najróżniejsze własnej roboty narzędzia. Rozgarnę trochę prawo, lewo.
Jak gruba jest teraz ta warstwa pracującego kompostu? Jak to wygląda? Tutaj masz taką dużą skrzynię, w którą wrzucasz yy, jedzenie.
Tak, dno jest tutaj.
Ona jest pełna dżdżownic.
Dno jest otwarte, to jest ruszt zrobiony z rurek półcalowych, takich, w których płynie woda do naszych kranów.
Okej. I teraz tak, wszystko co te dżdżownice zjedzą, yy, wydalają.
Mhm. Korpolity ich, tak.
Tak, i to wszystko przesiąka na dół i zbierasz to.
Tutaj jest plandeka, której nie widzimy. Najlepiej to zobaczyć tu. Tu widać to już dużo łatwiej.
O, tu mamy taką, zobaczcie, tutaj jest naprawdę wielki kompostownik. Także Jacek działa na ogromną skalę.
trzy metry kwadratowe.
I popatrzcie, pod kompostownikiem faktycznie tutaj jest zawieszona plandeka.
Ja może trochę doświetlę.
Super, dziękuję bardzo. I tutaj cały ten przerobiony towar spada.
I tu jest, tak, tu jest już bez mała stuprocentowy przerobiony kompost z niewielką ilością dżownic. One też tutaj są.
Mhm.
Absolutny czarnoziem.
Okej, i tutaj wycieka płyn, zbiera się w wiadrze i ten płyn to jest właśnie ta odżywcza substancja compost tea, którą można wykorzystywać w uprawach, ale też w hodowli roślin domowych, praktycznie do wszystkiego.
Tak. Tak jest. To są pojemniki y, transportowe typu euro, y, zunifikowane, dostępne w zasadzie na całym świecie w bardzo wielu wersjach. Ten jest akurat pełny i wysoki, ale w wysokości jest pewnie z pięć albo sześć różnych rodzajów, do tego są ażurowe. I w zasadzie jak ułożymy kilka ażurowych jeden nad drugim i na samym dole pełny, tutaj dorzucamy Najlepiej zmielone, ale niekoniecznie. Odpadki. Po kolei, jak on jest ażurowy, to one będą spadać niżej. Im będą bardziej przerobione, tym będą spadać niżej. Oczywiście dzięki wodzie, która no, będzie pozwalała spłynąć tym przerobionym odpadkom. Tutaj się pozbiera zupełnie przerobiony taki kompost, jak tam widzieliśmy pod kompostownikami. A na samym dole będziemy mieli kompost gotowe do podlewania w ogrodzie, tudzież na parapecie.
Czyli nie zajmuje to dużo miejsca, pozwala nam wykorzystać nasze powstające w tak naprawdę codziennym użytkowaniu odpadki w kuchni, tak jak Jacek wspomniał, ewentualnie ręczniki papierowe, żeby troszkę zmienić ten skład chemiczny kompost tea. Genialny pomysł, myślę.
Kartony.
O, zobaczcie, tutaj są przygotowane kartony i wpisujący się idealnie w myśl, żebyśmy nie marnowali, nie niszczyli, tylko korzystali, dawali drugie życie.
Zachęcam wszystkich do kompostowania, wywożenia odpadków ciężarówką w przypadku Poznania do suchego lasu jest zupełnie niepotrzebne. Ta ciężarówka nie musi kursować, możemy to zrobić na własnym ogrodzie, w garażu, w piwnicy. Jeśli robimy to zgodnie z wytycznymi, nie ma wielkiego smrodu. Zapach delikatny czasem jest, czasem nie. Przede wszystkim nieprzerobiony surowiec trochę pachnie. Trochę muszek owocówek czasem polata, no ale w czyjej kuchni latem nie ma muszek owocówek. One są zupełnie niegroźne, nie ma też ich tyle, żeby się tego bać, czy z tego powodu wariować. A to, co powstanie na samym dole, to jest bardzo wartościowy nawóz, którym możemy zasilać nasze balkonowe tudzież ogrodowe uprawy i cieszyć się pięknymi plonami, marchewkami albo innymi owocami.
Czy, czy podejrzewam, okej, czyli podejrzewam, że pewnie w takim użytku domowym, no to to, co nam się sprawdzi, to będą kartony, skorupki od jajek, no bo to każdy z nas ma, produkujemy jako odpadki.
Także bardzo mało. Tak jest, łatwo dostępny.
Dokładnie. W przypadku tych bardziej zaawansowanych produktów myślę, że mm, można nawiązać współpracę z kimś, kto dużo robi w drewnie na przykład i ma odpadki.
W przypadku. Tak jest. Albo zainwestować w rozdrabniacz. W przypadku właścicieli ogrodów yy, warto sobie kupić rozdrabniacz ogrodowy i rozdrabniać przycinane gałęzie, żywopłot, w zasadzie każde inne gałęzie. Nie da się ich wrzucić do kompostownika w całości. Rozdrobnione pracują idealnie I warto to robić. Najprostsze rozdrabniacze to tam jest kwestia paru stówek. W zasadzie powinien być, wydaje mi się, na wyposażeniu każdego ogrodu.
Albo można na przykład pomyśleć o jednym wspólnym i robić jakieś zapasy rozdrobnionego drewna, gdybyś więcej osób chciało wspólnie poprowadzić taką kompostownię na przykład.
Jak najbardziej.
Słuchaj, bardzo Ci dziękuję w takim razie za wszystkie te cenne informacje.
Jak najbardziej.
Mam nadzieję, że uda się Ciebie ściągnąć razem z dżownicami do nas, do Leśnej Świetlicy. No i mam nadzieję, że nasi słuchacze są zainteresowani, zaintrygowani i dowiedzieli się, no myślę, że na pewno dowiedzieli się wielu, wielu nowych rzeczy.
Bardzo chętnie przyjadę, pokażę. Mam nadzieję, że zaciekawię wszystkich i namówię do założenia własnych kompostowników.
Super. Dzięki.
Dzięki bardzo.